Pora na sranie w banie. Lecimy! Cześć, nara! <laughs> A, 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 a. Pokazuję na swoim pierwszym streamie, kiedykolwiek w życiu, wcale nie, ale pierwszy, rzeczy, które będziemy robić. O! Są to gierki, które chciałbym ograć. Nie jest to ścisła lista, ale to są pierwsze lepsze z brzegu, które fajnie by było zrobić. W planach dzisiaj najważniejsza rzecz, czyli właśnie no Poppy Playtime. Będziemy się świetnie bawić, mieć świetny czas zabawy. Pierwszy oraz drugi chapter, bo aktualnie są, gdyby ktoś nie wiedział, trzy dostępne, ale już niedługo, bo trzydziestego, trzydziestego, trzydziestego stycznia będzie czwarta część Poppy Playtime. Najlepsze jest to w sumie, że w chapter pierwszy i chapter drugi grałem wcześniej oglądając materiały, no nie? Bo w ogóle randomowo wyświetliło mi się to na Facebooku i z tego w ogóle poznałem Poppy Playtime, no nie? A chapter trzeci jak wyszedł, to właśnie zaczęliśmy grać z ludźmi, zbierając się na grupę na Discordzie. Ogrywałem to po raz pierwszy i się starałem gdziekolwiek iść, bo nie wiedziałem, co tam jest. Teraz dalej wiem, co tam jest. A nie byłem w stanie się ruszyć w pełni samodzielnie ostatni raz, jak grałem. No teraz muszę grać sam, to jest najgorsze. <laughs>
Poppy gives her answers.
Coś jest nie tak.
She is the just watch.
To nie jest ten sam ziomo.
Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Ej, to też jest nowe. To nagranie kiedyś było inne.
is now.
Co jest?
What are you waiting for? We can't.
O ku... O! Ej, to jest inne. Ej, ja chcę potem zobaczyć starą wersję. Wow! Stare jedzenie przyniósł mi jedzenie, patrzcie. A nie będziemy głodni. <laughs> Ej, ale porąbane, jak ta gra się zmieniła od początku pierwszego mojego grania kiedykolwiek. W sensie, kurde, kiedy ona wyszła? Trzy lata temu? No nie jest to najnowsza gierka i to wyglądało zupełnie inaczej. Było inne nagranie, wszystko jest inne, jak się tu odnajdę. Wiecie, że jak śmietankowego omleta wystarczająco długo będziecie smażyć na patelni, to stanie się on czekoladowy. Zapamiętajcie tę informację. Lecimy! Niby rącka. Pip, pip. O. O kurde! Wy to widzicie? To się rusza. To się nie ruszało. Ja. On ma takie wyłopiaste oczy, jak Hotbercik.
Kto by się spodziewał? Na pewno nie ja, grając w tę grę piąty raz. Oczywiście, że jestem największym fanem, ale o wszystkich teoriach spiskowych już zapomniałem. Odkąd MatPat nie nagrywa Game Theory, nie chce mi się tego oglądać. On zniknął! Let's be honest. Pierwszy chapter jest najbardziej chillowy. Najbardziej się strasz na chapterze trzecim. Mintro montażystem świadkiem, że nie byłem w stanie przejść tego sam. Do tej pory nie przeszedłem tego samodzielnie. Nic pała! Popatrzmy sobie chwilę na Gucia. Jaki on jest miły. A teraz się pożegnajmy z panem Guciem, bo to jest ostatni raz, kiedy go widzimy. Ale światło dorąbane. Niech będzie. Cześć, nara. <laughs> Nie ma mnie. O, już? Już? O kuźwa. Już! Fuck! Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Idę se, idę se. Ty gnoju, ty gnoju, ty gnoju se. Cyk, cyk. Jak widzicie, jestem bardzo odważny i odważnie sobie poradziłem tutaj z panem ochroniarzem, więc jest super! <laughs> A na śmierć jeszcze przyjdzie czas, <laughs> myślę, nie raz. Ale nie w tej części, bo ta część jest zbyt łatwa, żeby umrzeć. <laughs> Ale jak byłem dzieckiem, to też się bałem Minecrafta. <laughs> A najstraszniejszy zawsze był Herobrine, który nie, nie istnieje, no nie, ale był. I zawsze się srałem, jak wchodzili koledzy, mając właśnie tego Minecrafta by Zyczu, czyli mogli sobie zmieniać niki cały czas, kiedy tylko chcieli i wbijać na nowych nikach i wchodzili na serwer jako Herobrine. Ja myślałem, że zaraz mi komputer wybuchnie, bo się na niego Herobrine włamie. Ale bardzo dobrze, trzeba się bać, bo wtedy człowiek żyje. A jak się nie boi, to umiera.
You opened my case.
O, otworzyłeś moją sprawę. <laughs> Teraz chapter drugi. Pierwszy chapter jest do przeżycia, no nie? A już mi się trzęsą łapy, więc... Chapter drugi <laughs> jest już do posrania, a chapter trzeci jest nie do przeżycia, więc ja nie wiem, co będzie w chapterze czwartym. Content musi być! <laughs> Widzieliście kiedyś poduszkę jakości kamienia? Chociaż nie, ona się odbija. Kiedyś to był taki kamień. Uwaga. Keep going. To będzie skok wiary. No i zepsułem. To stosunkowo dużo świadczy o mojej wierze w siebie.
<laughs> Ej, nie gadajcie, że mi się sfryzowała kamerka.
Ludwig spent countless hours.
Cześć.
I was stuck in there for so long. Thank you.
Nie ma za co.
I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. Listen, I'm going to need you to trust me.
O nie! Gdzie jest co? Gdzie jest przód? Gdzie jest życie? Mam nadzieję, że nic mnie nie zarąbie.
A new playmate! It's been so long.
<laughs> Ale animacja się zmieniła.
Isn't this
Cześć!
I know when your birthday is.
Gadaj.
June twenty-eighth.
Zapamiętajcie, to jest prawda. Czerwca dwudziestego ósmego. A możesz na mnie... Nie? Możesz na mnie nie? Ej, tej kamery wcześniej nie było. Hard? Jezu, już zacząłem się srać.
Question mark white Morgan J Qualify Bergen Snowflake Morgan Sheep Morgan Morgan Qualify White J Bergen Heart
Co to jest? O! No! Ugh! Lecimy z drugim zadaniem, nie ma co. Cyk. A. Przeczytam twój, twój komentarz. Idź tam i graj jak człowiek honoru. Mówisz to do człowieka, który posadził ci przed kre... Krzy... Posadził ci na krześle i kazał ci grać najtrudniejszy part z całej gry. Do tego człowieka mówisz. Zastanów się. Zastanów się nad sobą. Dobrze, że jest piasek, to prawie jak kuweta, możemy srać. Oh, I did it! <laughs> Oh, hooray! <laughs> Come along down with me. Ah shit, here we go again! Nowy Huggy Wuggy? Nie, prany w Perwollu. Chodź, chodź, Barry. Zrobisz poświęcenie dla kolegów. O. Pa, pa. Cześć! Barry did a good job. O nie. Został tutaj. Już nie. <laughs> Patrz, widzisz to? Widzisz to? To jest prawie jamnikowaty pies. Zepsułem, zepsułem widzowie. <laughs> Lecimy jeszcze raz. Czemu? Czemu? Widzieliście, że ja próbuję chwycić, no nie? O. Aha. Czemu to się decyduje raz nie, a raz tak? Raz się...
A. A. Dałem radę. Nie umrę z samotności, umrę na streamie. Squid Game. Zapomniałem o latarce. Oszukujecie za szybko! Za szybko światło wyłączacie! Nie mogę się ruszać. Nie mogę się ruszać. Wyrąbane, mogę się ruszać.
But Mommy's just decided you won.
Jezu, a co się napisy zmieniły? Myślę, że wkurzyliśmy starą. Mamy papasia i statułkę. Lecimy do... Myślicie, że tu jest kaseta? Ej, ona tu może być. O nie, papasie spadają. Kai może być kaseta. Jeżeli jestem ślepy, to to będzie jedyny moment dzisiaj, w którym będę czytać czat. <laughs> Chętnie przyjmę waszą pomoc. <laughs> Jeżeli nigdy nie pracowaliście, to pamiętajcie, że w każdym zakładzie pracy myślicie, że skąd biorą wodę do mycia podłóg. Tutaj wskakują właśnie woźni, starają się zebrać wodę do kubełka, no nie? I wyciągają ich w tych zakładach pracy dopiero, jak nabiorą w takich właśnie bajorach wodę. Musisz znać te informacje, inaczej nie przejdziesz dalej w rekrutacji na woźnego. Aha. Wiecie co? Nie to miałem na myśli. <laughs> Pierwszy zgon, I guess. <laughs> No nie wierzę. Umieram. Nie. A to było szybkie bardzo. <laughs> Nie. No nie wierzę. Nie wierzę. Nie. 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 Nie.
The button hurts me.
<laughs> Guzik mnie boli. A. Muszę wyjść tu. O, o. Eee, nie, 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 nie.
I asked you to play fair!
Wcale nie.
Great cheaters!
Nie.
Now, we're going to play one last game! Ten, nine.
Nie, nie. Barbara, Barbara, Barbara. Nie! Ej! Ej! To była statułka, nie złapałem jej. Ej, wiecie co, pali mnie łeb teraz. Pali mnie łeb, mam siary, rozchoruję się przez tę grę. Dlaczego ja w nią gram? Ja nawet nie wiem. A, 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 a. Nie!
Nie! Nie! Nie! Nie! A fuck. Zjebałem. Zjebałem, zjebałem. Zjebałem. Nie zjebałem? Nie zjebałem, ale fajnie. A to jest kot. Kot rasy ruda. Jest Zołzą. Wiecie, ja wiem, akurat tutaj wiem, że dla mnie wyskoczy. Tara. Ale tu obsrała. Jezus. Nie ma mnie. A! Czemu? Złapałem się! Czemu? <laughs> No nie. Nienawidzę skoków wiary. Ale znowu ją zacięło. Dobra. To jest moje trzecie podejście. I wierzymy w siebie. A jak wierzymy w siebie, to skoczymy. Nie! To skoczymy skok wiary. Widzicie? Uwierzyłem w siebie. I się udało. Śpimy dalej. Biegnie. Biegnie. Idź stąd. Idź stąd. On do piekła wściekła!
What have you done? You make me part of him! You can't do this to me!
I don't know what you've been told.
Did you kill her? Good. I'll board the train.
Ej, nie. O! Jeden, dwa, trzy, cztery. Jedziemy! Jedziemy ciuchcią! Yeah!
If you saved me, you're Perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Cóż, morał. Morał tej historii chapteru drugiego jest taki, że nie bądźcie special, bo inaczej macie przejebane i będziecie zjeżdżać pociągiem z morderczą prędkością.